Co robić we wakacje, kiedy pada deszcz?
No, piwo pić.
Cały czas praca, praca, praca i nie ma odpoczynku, nawet w deszcz.
A jakby padało i miałaby pani urlop, to co by pani robiła?
To bym się zamkła w domu.
Pada deszcz? Nie wiem. Chyba siedzieć w domu, grać na komputerze tylko. <laughs> Nie mam jakiejś wizji. No niestety pogoda nie dopisuje tego lata. Wszyscy to widzimy.
No nie wiem, gdzieś na kawę iść. Pochodzić właśnie po karuzeli, pospacerować, no bo nie można się nudzić.
Zależy, co kto lubi. Można oczywiście się wybrać na zakupy, można jechać mimo deszczu gdzieś i pospacerować. Też jest bardzo przyjemnie. Można coś dobrego zjeść na przykład albo samemu gotować.
No widzi pani, co robię.
Czyli chodzić na zakupy?
No, tak.
W domu jakieś zajęcie znaleźć.
Jakie?
W karty grać, w gry jakieś planszowe, nie wiem.
A to w domku coś do zrobienia, a wnukami się zajmujemy, gramy w różne gry, także zajęć nie brakuje, czasu brakuje.
Na przykład żona mnie wzięła na zakupy, na czym skorzystałem. No ja myślę, że różne są formy wypoczynku, ale spacer po galerii nikomu nie zaszkodzi.
Można grać w gry planszowe w domu, można iść do kawiarni na kawę ze znajomymi, obejrzeć jakiś dobry film.
Dziękuję. A pani ma jakiś sposób?
Poczytać gazetę, książkę, o.
Kiedy pada deszcz, układamy puzzle, gramy w jengę. W co jeszcze gramy?
Nic.
<laughs> Nic? Jak nie gramy, w co jeszcze graliśmy ostatnio? Chińczyka takiego dużego. Byliśmy w Łebie i graliśmy w Chińczyka w labiryncie, nie? Też trochę padało.
Czyli gry planszowe, zabawy z dzieckiem.
Bawimy się, tak.